Rekombinacja genetyczna, inaczej zwana od angielskiego crossing over, to ważny proces, dzięki któremu u organizmów eukariotycznych utrzymywana jest zmienność genetyczna. Żeby zrozumieć ten proces, narysujemy sobie najpierw jego konsekwencje, narysujemy sobie najpierw chromosomy. Chromosomy w procesie mejozy, skondensowana chromatyna. Na jednym z chromosomów, które będziemy rysować, umieścimy allel A duże i allel B małe, natomiast na drugim, który narysujemy sobie w innym kolorze, te chromosomy znajdują się blisko siebie, są to chromosomy homologiczne, koniugują ze sobą i tu narysujemy A małe, allel A małe i allel B duże. Mamy zatem do czynienia z organizmem, który jest heterozygotą pod względem obu tych genów, genu A i genu B. W procesie mejozy, proces mejozy ma polegać na tym, że z diploida powstaną haploidy, czyli powstaną gamety. Ten chromosom zostanie rozciągnięty i ten chromosom zostanie rozciągnięty do dwóch osobnych gamet, więc powstanie na pewno tutaj gameta A, B. Jeszcze raz, powinniśmy to napisać innym kolorem. Czyli tu powstanie nam gameta A duże, B małe, a tu powstanie nam gameta A małe, B duże. Zatem w procesie mejozy będziemy tu mieli do czynienia z powstaniem dwóch rodzajów gamet. Jednak od czasu do czasu może zdarzyć się taka sytuacja, narysujemy sobie jeszcze raz te same chromosomy, na których występują te właśnie geny A duże, A małe, B duże i kolejny chromosom homologiczny A duże, B małe. Oczywiście te chromosomy należy pamiętać, że są podzielone na chromatydy, ponieważ w tym procesie mejozy powstaną cztery gamety. W związku z tym każdy z tych chromosomów dzieli się na dwa i na obu chromatydach będziemy mieli do czynienia z tymi samymi allelami. Co sobie tutaj napiszę. I teraz w trakcie tego procesu mejozy może dojść do takiego zjawiska, jeśli te chromosomy ze sobą koniugują, są blisko siebie, może nastąpić pęknięcie tego chromosomu, tych chromatyd, homologicznych chromosomów i wymiana tych chromatyd.
czyli kawałków tych chromosomów. I w konsekwencji tego, powiedzmy, na tym kawałku chromosomu żółtego pojawi się kawałek chromatydy z chromosomu czerwonego i odwrotnie. W konsekwencji tego zmienią się również na tych chromatydach allele. Wymażę sobie te allele, które tutaj napisałem, ponieważ ich już tu nie będzie. I w zamian na chromosomie czerwonym teraz powstała część żółta i pojawi się tutaj allel B małe, podczas gdy wcześniej był tylko na tym chromosomie allel B duże. Natomiast na przeciwnym chromosomie w tym miejscu pojawi się allel B duże. Teraz jeśli zajdzie teraz proces mejozy i wrzecieno kariokinetyczne rozciągnie nam te chromatydy, ja tu narysuję, że ta chromatyda jest rozciągana gdzie indziej, powstanie nam cztery gamety. Tu powstanie gameta A duże, mówimy o tej chromatydzie, które spotka się teraz z B duże. Wcześniej było to niemożliwe, proszę zauważyć. Teraz ta gameta będzie zawierała A małe, mówimy o tej części chromosomu, czyli tej chromatydzie, które spotka się teraz z B małe. Proszę zauważyć, że wcześniej było to niemożliwe. Teraz tutaj spotka się A duże, mówimy o tej chromatydzie, spotka się z B małe, to wcześniej było możliwe, proszę zauważyć. I tutaj A małe spotka się z B duże. W tej sytuacji opisanej wcześniej, gdzie nie zaszedł proces crossing over, powstały tylko dwa rodzaje gamet. Tylko dwa rodzaje gamet. Jedna gameta A duże, B małe i gameta A małe, B duże. Te same gamety powstały tutaj, ale dodatkowo powstały dwie jeszcze inne gamety. Ten proces spowodował, że geny, które wcześniej były zależne od siebie, A duże z B małe, przestały być zależne od siebie, bo A duże spotkało się teraz z B duże, a B małe spotkało się z A małe. Proszę zauważyć, że zmienność genetyczna zwiększyła się dwukrotnie.